Wstępie bardzo się cieszę z tak licznego grona osób, które odwiedziły dzisiaj bibliotekę z okazji otwarcia wystawy zewnętrznej poświęconej historii i dokonaniom i wytworom Unitry Lubartowskiej. Ta wystawa ma znamiona wystawy takiej, która ma prowokować do tego, żebyśmy zrobili coś większego. To, co ciągle na spotkaniach comiesięcznych omawiamy i rozmawiamy. E, cały czas kontynuujemy to, co mówiliśmy, czyli dzisiaj wystawa na zewnątrz, którą wszyscy lubartowianie i przyjeżdżający mogą zwiedzać. A na górze mamy też już taką mini wystawkę w gablotach, wreszcie jakoś tak porządnie wyglądającą, więc też zaprosimy do środka. Natomiast z czasem, z panem burmistrzem, wzdłuż pasa drogowego planujemy to, co też obiecywane było, czyli wystawa duża przed Roto, taka, żeby każdy, kto przyjeżdża, miał w przestrzeni tej, gdzie Unitra się znajdowała, miejsce przypominające, co tu się działo, kiedy się działo i co można było zobaczyć. Ja
Dziękuję. Ja na wstępie chciałbym podziękować dyrektorowi biblioteki za pomysł i inicjatywę podjętych działań, żeby dla potomnych utrwalić historię największego ówcześnie zakładu w Lubartowie, w którym pracowało wiele osób, rodziny nawet całe, które dawał utrzymania znacznej części no, mieszkańców miasta. E, Tak, e, drugim takim elementem, który e, e, dzięki inicjatywie dyrektora, e, to to, że mogliśmy się jako grupa pracowników nareszcie spotkać e, i stworzyć taki nieformalny klub, gdzie już odbyliśmy parę spotkań, wspominamy e, czasy pracy, historie różne, nieraz jakieś dowcipne i chcemy te spotkanie kontynuować. Jeśli chodzi o tą wystawę planszową, no tutaj z panią Dorotą żeśmy e, współpracowali, również koledzy, tutaj e, kolega Marian Jędryczka, z którym wybieraliśmy materiały, e, kolega